Tak. Pasowanie na czakowego Norisa, część pierwsza. Czekaj, kap Oto. Ała, ała. <grybujesz> <grybujesz> A, nie, nie widzę, co to jest. <grybujesz> Oto Magda, która... Ja jestem... <grybujesz> jest, ja która chce być pasowana jestem wiem, jej, ten dym. Ja bym dał Jest Magda, Ja bym dał ci wak. Magda, która chce być pasowana na bym dał